Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cyrkowo Domowo. Dzisiaj przeniesiemy się do krainy magii i iluzji. A to wszystko z wykorzystaniem domowych rekwizytów. Do zrobienia tej sztuczki potrzebujemy dwie strony gazety i klej w sztyfcie. Jedną kartkę gazety rozkładamy na stole. Drugą kładziemy na pierwszą gazetę w ten sposób. Teraz gazetę, która jest na górze, składamy na pół, przeciągamy, kolejny raz na pół, jeszcze raz na pół. Robimy to bardzo dokładnie i starannie. Przeciągamy palcem w zgięciach. Jeszcze raz na pół. I ostatni raz na pół. Mocno musimy zagnieść gazetę, żeby nam się nie otwierała. Kiedy mamy gotowy taki prostokąt, znajduje się on w narożniku gazety w ten sposób. Podciągamy sobie tą gazetę do góry i na tej stronie, która dotykała naszej gazety, nanosimy klej. Nie musi być rozprowadzony po całej gazecie, tylko najbardziej w środku.
Teraz bardzo ważna czynność. Musimy w dobrym miejscu przykleić ten kawałek gazety. Robimy to właśnie w tym narożniku, ale tak mniej więcej około centymetra z każdej strony, żeby wystawało tej gazety spod spodu. Przyklejamy, przyduszamy, żeby nam się ładnie ta gazeta trzymała. Kiedy mamy przyklejony ten kawałeczek gazety, teraz składamy tą pierwszą gazetę na pół. Jak widzicie, jeżeli dobrze nie sprasowaliście gazety, ona nam podskakuje. Dlatego musimy zrobić to jeszcze raz, bardzo mocno te nasze narożniczki tutaj przytrzymać. O, w tym momencie już jest troszkę lepiej. I składamy tą gazetę na pół, później jeszcze raz na pół i mamy gotową gazetę do sztuczki. Pokazuję, jak wykonać krok po kroku tą sztuczkę. Chwytamy sobie gazetę w ten sposób i otwieramy najpierw na pół, później otwieramy całą gazetę, a później pokazujemy krótszy bok tej gazety, gdzie mamy przyklejoną tą drugą gazetę. W ten sposób. Teraz jedną ręką trzymając tą gazetę w ten sposób, a drugą przerywając gazetę, dzielimy ją na trzy części. Raz, kładziemy gazetę na gazetę, drugi raz i trzeci kawałek też kładziemy na gazetę. Do góry cały czas mamy naszą gazetę przyklejoną. Teraz albo składamy, albo gnieciemy gazetę, robiąc kulkę w ten sposób. Teraz bardzo ważna rzecz jest, żeby te nasze wystające skrawki gazety zagnieść do środka, tak żeby wystawała tylko ta gotowa nasza gazeta. W ten sposób. Widzicie? Tak, żeby nic nie było widać tej gazety już podartej. Kładziemy ją do dłoni, zgniatamy, jeszcze żeby nam się trzymało, dmuchamy znakiem magicznej sztuczki i rozwijamy gazetę. I w ten sposób mamy sztuczkę magiczną.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych wszystkich filmików. Już niedługo kolejny filmik z cyklu Cyrkowo Domowo. Zasubskrybujcie nasz kanał, polubcie ten filmik, dodajcie komentarz, jeżeli Wam się podobało albo jeżeli Wam się coś udało. I zostańcie w domu. Cześć!